Teraz ogólnie rozpoczynamy dzisiejszy filmik. Jestem aktualnie w Wilko. Wilko to jest taki jakby... Ciężko mi teraz znaleźć taki odpowiednik polski odpowiednik tego sklepu, ale tu jest dosłownie wszystko, czego potrzebujecie. Chemia, artykuły domowe, artykuły spożywcze czasami nawet tutaj są, więc warto tutaj czasami zajrzeć. I aktualnie szukam produktu Back to School, ponieważ jak mogliście zauważyć po tytule, dzisiaj robię przegląd sklepu właśnie Back to School. I sorry. I szukam rzeczy na razie. Aktualnie ciągle się kręcę wokół chemii, więc trzeba iść znaleźć coś związanego ze szkołą. Mimo że ja do szkoły nie pójdę, to i tak potrzebuję rzeczy, żeby się uczyć w domu, więc muszę coś znaleźć. Aktualnie nie znalazłam jeszcze produktów szkolnych, ale już widzę jakieś stoisko z Bikę, także zaraz wam go pokażę. Ale znalazłam odżywkę do paznokci Sally Hansen, bo niestety zapomniałam swojej z Polski, także musiałam kupić z tutaj. Także zaraz pokażę stoisko, które jest tutaj i no, generalnie rzecz biorąc, co tu się znajduje. Powiem szczerze, że produkty są dosyć nawet podobne jak są u nas. Może z wyjątkiem tej drugiej strony te kredki uwielbia Oskar, także muszę zawołać moją mamę, że one tutaj są, bo ona ich szukała z tego, co mi wiadomo. Idąc dalej, i co to jest bardzo ciekawe, to są takie te kilkukolorowe, dziesięciokolorowe i dalej mamy zakreślacze. Te miałam, nie sprawdziły mi się jakoś super dobrze, ale tutaj widzę scharpi, także i to jakie ładne scharpi. Dobra, ja je chcę. Mam coś po prostu idealnego, ponieważ popatrzcie, tutaj mamy produkty Stabilo za 4 funty i za 3 funty. Tutaj mamy nawet za 2. Tak, sorry, jakieś dziecko tutaj płacze w tle. Także no po prostu jestem zachwycona i bardzo, bardzo zadowolona. Mamy produkt DIY. Te miałam, kiedyś bawiłam się trochę w scrapbooking, taki fun fact, ale szukam czegoś jeszcze ciekawszego. W ogóle weszłam w takie alejki, która jest właśnie przeznaczona do tego typu produktów. To jest bardzo ładnie, ponieważ mamy takie wszystko w takich właśnie kolorkach, czyli bardzo ładnych, takich miętowo-złotych, ciekawie. Tutaj mamy zeszyty, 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 które ja bardzo lubię, bo tutaj akurat są fajne zeszyty i jeszcze w B&Q są fajne zeszyty. I kolejny mamy podział. Tu mamy kleje, jakieś takie produkty DIY, akurat w to nie będę się bawić, ale zobaczymy, co tutaj mamy jeszcze ciekawego. Ciekawa rzecz, tutaj mamy Helixa, ale Helixa nie bardzo lubię, a tutaj mamy Staedtlera i tak, dokładnie Staedtlera, nie mam zielonego pojęcia, jak to się mówi, ale za funt 50, a kredki mam za 4, więc fajnie. Podoba mi się, te ceny mi się podobają, wiecie? Po prostu w Polsce jest to strasznie drogie, a tutaj jest to serio mega tanie, więc tutaj się opłaca nawet kupić na zapas i przywieźć sobie do Polski na kilka, na przykład na następny rok szkolny, więc to się serio bardzo opłaca. A teraz muszę przeszukać mojego brata, bo gdzieś mi uciekł.
Jestem w B&Q, tak ja transportuję się z jednego sklepu do drugiego i tutaj popatrzcie, za 3,59 mamy te kapsułki Dolce Gusto.
Wow!
To był Oskar, te kapsułki Dolce Gusto i teraz aktualnie wzięłam ten Nesquik, bo już jego jest stosunkowo mało, dlatego wzięłam go, ale również mam ten. Czekaj, ten, dokładnie. Tak. Aktualnie teraz idziemy po rzeczy back to school, to jest rzecz, którą zawsze biorę po prostu w BM-ie, kiedy to jestem, bo serio to jest mega tanie, w ogóle wiecie co, ja teraz się przekonałam, że tyle jest rzeczy dużo, dużo, dużo tańszej tutaj niż w Polsce, więc serio się opłaca to kupować. Ja robię zapasy i będę je zabierać sobie po prostu do domu. Także, a teraz idziemy po rzeczy do back to school. W BM-ie są zawsze najlepsze rzeczy, jeśli chodzi o przybory szkolne i tutaj już jestem, stoję przy tym i zaraz wam pokażę, bo tu jest serio bardzo, bardzo, bardzo duży wybór i są genialne jakościowo i mega tanie, także zaraz wam pokażę. Dobra, idziemy tutaj. Mamy tutaj zeszyty. Tutaj to myślałam, że to jest Oxford przez tą naklejkę. Wiecie co? Tutaj są te z pierwszą literą imienia, możecie sobie to skomponować, ale mi nie chodzi teraz aktualnie o zeszyty. No. Nie chodzi aktualnie o zeszyty, tylko bardziej chodzi mi o tą rzecz i jeśli coś znajdę, zaraz wam pokażę. Kolejne opakowanie tych zakreślaczy Stabilo, tylko że ja je wzięłam i to jeszcze wzięłam je taniej, bo to kosztuje 5 funtów, a ja je wzięłam za 3, także widzicie, trzeba tutaj być elastycznym, jeśli chodzi o cenę. I tutaj mamy Sharpie, ja jestem strasznym maniakiem po prostu Sharpie i tak się tak patrzę na te, ponieważ ta kolekcja S-Notes jest genialna, ja ją już miałam i ona jest naprawdę bardzo, bardzo dobra i teraz się tak strasznie nad tym zastanawiam i w ogóle są chyba 3 rodzaje kolorystyczne. Zaraz to sprawdzimy. Nie, to takie same, ale chyba je wezmę, wiecie, bo po prostu jestem bardzo dużym fanem tego rodzaju. Tutaj za 2 funty mamy ołówki ze Staedtlera, wiecie co? Ja u siebie w Warszawie widziałam, chyba to była Arkadia, taki dokładnie zestaw za 60 zł. Więc, a to kosztuje 2 funty. Czajcie różnicę? To jest po prostu coś pięknego. I tutaj mam oczywiście Stabilo, te Stabilo, jestem wielkim fanem właśnie tych. Tam mamy takie klasyczne BM-owskie. Miałam te długopisy, są świetne. Tak one wyglądają, są przepiękne. Tutaj teraz widzę, że są one biało-czarne. Ja miałam te. Były one świetne. Zrobiły w ogóle wielką furorę u mnie w klasie. Tak to wygląda. Papermate są tutaj mega w ogóle tanie, bo kosztują po 2 funty. U nas są one stosunkowo drogie, więc no bardzo fajnie. Zebra, te miałam w chyba 6 opakowaniach właśnie te Rose Gold. Były one świetne, świetnie piszą, mają genialny atrament i bardzo fajnie się nimi ogólnie pisze. I teraz szukam jeszcze czegoś, co mogę wam pokazać. W ogóle szukam zeszytów Oxford. Zaraz może się dowiem, czy one są. Dowiedziałam od pani, która jest O, już znikła. Przed chwileczką tam dosłownie stała, że Oxfordu tutaj nie znajdę, bo Oxfordu na razie nie mają, ale mogą mieć jeszcze bliżej rozpoczęcia roku, kiedy będzie w Wielkiej Brytanii. Także kiedy będzie się zbliżało rozpoczęcie roku tutaj, to tutaj po prostu przyjdę i wam pokażę. Mi się w oczy właśnie ta książka. Nie mam żadnego pojęcia, o co w nim chodzi, ale się za chwileczkę dowiem. A, czyli po prostu chodzi o takie kolorowanki, więc ciekawe, jeśli ktoś lubi takie rzeczy. Ja do takich osób akurat nie należę, którzy lubią takie czarne kolorowanki po prostu, ale fajnie, jeśli ktoś je lubi. W ogóle jest tutaj strasznie dużo takich kolorowanek antystresowych z bardzo dużą ilością elementów i to, co pamiętam, że rzuciło mi się w oczy, kiedy tylko tutaj przyjechałam, to były te kleje Elmer's, które u nas jest bardzo ciężko dostać, bo są one serio ciężko je w sumie dostać, nawet w Warszawie jest ciężko je dostać, a jeśli już je dostaniecie, to bardzo nieprzyzwoitej kwocie jak na klej. Ale są, a tutaj są one mega tanie. I tutaj kolejna jest kolorowanka antystresowa. Ja miałam w ogóle właśnie od tej autorki te kolorowanki i są one, no jako kolorowanki antystresowe, bardzo fajne. Moi drodzy, znajduję się teraz w kolejnym sklepie i tutaj generalnie rzecz biorąc są, to pierwsza rzecz, którą w ogóle rzuciła mi się w oczy, jeżeli chodzi o rzeczy back to school, to są takie pojemniki na śniadanie. One są z...
Store assistant required at till 2, please.
Dobra. One są z reguły z Sistemy i one są mega te popularne. Tutaj macie ich cenę i powiem wam szczerze, że ja nigdy nie byłam zbytnio wielką fanką właśnie tego typu pojemników. Już bardziej byłam zwolenniczką tych, ale teraz ja nie muszę osobiście już kupować tego, z czego bardzo jestem zadowolona, ale szukam czegoś innego. Szczerze, jestem lekko zdziwiona, ale pozytywnie zdziwiona, ponieważ tutaj nawet znajdziecie produkty z Harrym Potterem i to uwaga, uwaga, mamy tutaj różdżki, mamy tutaj książki nawet Harry'ego Pottera, które są niestandardowe, tak jak z reguły i są mega tanie, bo kosztują 4 funty, więc no ciekawie, tutaj mamy kolejne jakiś notebook z jakąś ciekawą funkcją, nie wiem za bardzo za funkcję, ale może być ciekawie, oraz szaty.
Store assistant required at till 3, please.
Wiecie co, uważam, że w tych angielskich supermarketach są właśnie takie ogłoszenia niż w polskich i jeśli chodzi o rzeczy back to school, to tyle, powiem szczerze, bo jestem lekko zdziwiona. Myślałam, że będzie w sumie tego troszeczkę więcej, ale jest tego stosunkowo mało. Jestem teraz w Asda i powiem szczerze, że tutaj jest naprawdę duży wybór, jeśli chodzi o rzeczy do back to school. I pierwsze, co mi się rzucają w oczy, to są zeszyty. Zeszyty, które tutaj w sumie trochę jest podobne do Pukka Pad. Czekaj, czy to nie jest w ogóle Pukka Pad? Zaraz sprawdzę. Nie, to nie jest Pukka Pad, tylko jest taki klasyczny, po prostu z takimi przegródkami jak ma Pukka Pad, ale to nie jest to. A wiecie, co mi się najbardziej rzuciło w oczy? Właśnie te notesy, a że ja... O, chyba jestem za mało do tego. A że ja po prostu poszukuję właśnie notesu, w którym będę mogła wszystko notować, organizować, to ten mi się idealnie sprawdzi. Jeszcze ma wzór związany z kosmosem, więc idealnie dla mnie. A tutaj mamy Pukka Pad. O Jezu, jakie to jest tanie. Wow, to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo tanie.
I zobaczymy, co tutaj jeszcze ciekawego mamy. Sharpie, Sharpie, które w sumie mam już, ale jeżeli będą jakieś ładne, konkretne, to wam to je z miłą chęcią wezmę, bo one serio w moim przypadku bardzo, bardzo dobrze się sprawdzają. Tutaj mamy również Sharpie metaliczne, Sharpie Rose Gold, Zebra, Papermate. Papermate w ogóle wszędzie widzę, dosłownie wszędzie je widzę. Mamy Staedtlera, Stadlera, jak kto woli, nie poprawiajcie mnie. I tak to, moi drodzy, wygląda. Powiem szczerze, że to jest bardzo, bardzo dużo Casio. Kiedyś miałam w sumie kalkulator z tego, nie bardzo mi się sprawdził. Ale wiecie co, teraz dostrzegam, że jest tutaj coś błyszczącego i to jest długopis. Długopis, który jest bardzo, bardzo ładny i kosztuje funt 40, więc także jeżeli znajdę jeszcze coś związanego z Back to School, to z miłą chęcią wam to pokażę, bo szczerze tutaj jest chyba największy wybór, jak dotychczas widziałam. Moi drodzy, zauważam, że jest coś z Helixa, edycja Oxford i to są rzeczy do matematyki, ale ja ich nie wezmę, bo ja matematyki nie, po pierwsze nie trawię, po drugie nie mam zamiaru jej się uczyć.